Witajcie w kolejnym filmie. Dziś chciałbym Wam zaprezentować zapalniczkę Zippo, pokazać, jak ją się napełnia. No, także chodzi o tą zapalniczkę. Kupiłem ją no, jakiś rok temu. To jest oryginalna Zippo we współpracy z Fordem. Ona w sumie nie jest dużo użytkowana, bo ja nie palę. Także pokażę Wam teraz, jak napełnić tą zapalniczkę. Trzeba się zaopatrzyć w taką benzynę. Zippo najlepiej oryginalną, albo jakąś inną do zapalniczek. Nie wiem, ja nie odczułem różnicy pomiędzy benzyną Zippo a jakąś tam inną. Także jak mamy zapalniczkę, yy, trzeba to wyciągnąć. Ok. Tutaj jest taka watka, tutaj pod tym jest krzemień i trzeba tą watę wyciągnąć, tak o. I teraz można sobie zalać zapalniczkę. I teraz już jak mamy to podważone, przez trzy cztery sekundy trzeba lać tutaj benzynę. Chwilę poczekać, aż wsiąknie. Ja długo nie używałem tej zapalniczki, także można powtórzyć kurację. Ok. No i teraz ona powinna sobie postać chwilę. Tak z piętnaście sekund. I już teraz powinna palić. Ja ją tak zazwyczaj napełniam w ten sposób. Nie wiem w sumie, czy to jest zgodne z instrukcją, ale, ale działa. Pali się ładnie, ten płomień jest bardzo fajny od tych zapalniczek, bo generalnie nie gaśnie, ale jak ktoś będzie w nią dmuchać, to wtedy wiadomo, zgaśnie, ale tak na wietrze to, to jest git, nie gaśnie. Tak jak zwykła zapalniczka. Jeszcze zrobię Wam porównanie do zwykłej zapalniczki. Tutaj mam zwykłą, standardową zapalniczkę z Polomarketu, to, z Polomarketu. To jest jakaś Luminika. Sami zobaczcie, to jest Zippo, Zippo się trzyma, a ta już nie. Z minusów tej zapalniczki to na pewno ona śmierdzi trochę, nie? Jak się ją otworzy i zapali, to, to nie jest takie czyste spalanie jak chociażby taka gazowa zwykła zapalniczka na propan. Generalnie tak po półtora, dwóch tygodniach nieużytkowania ta zapalniczka już nie zapali. I myślę, że to w sumie wszystko z minusów. Zapalniczka jest bardzo fajna. Ma ten charakterystyczny dźwięk dla Zippo. O. Ja swoją kupiłem za, jak dobrze pamiętam, dwieście siedemdziesiąt albo dwieście osiemdziesiąt złotych. Chyba dwieście osiemdziesiąt. Pokażę Wam zaraz, w jakim fajnym pudełeczku przyszła ta zapalniczka. Tutaj jest pudełeczko od tej zapalniczki. Oryginalne, z tyłu nawet jest z tyłu nawet jest Ford do wygrania, Mustang. Ja nie wygrałem, patrzyłem. To jest świetnie wykonana, nie psuje się. Można ją napełniać wiele razy, bo taka zapalniczka to zauważyłem po którymś tam z rzędu napełnieniu. O ile jeszcze działa ten mechanizm zapalający, to psuje się tutaj to do wlewania gazu i no zawodna jest to zapalniczka. Ta w sumie też jest zawodna, ale jest ładna przynajmniej. I ma ten, ten piękny dźwięk. Jeszcze chciałbym Wam powiedzieć pokrótce, jak się ustrzec przed podróbkami i przed używanymi, odnowionymi zapalniczkami sprzedawanymi jako nowe. Tutaj jest yy, z tyłu na tej zapalniczce napis Zippo i tutaj obok jest dwudziestka, tak jak widzicie u mnie. Tylko ostrości nie mogę załapać. Yy. Tak jak widzicie, tutaj jest dwudziestka, nie? To znaczy, że jest zapalniczka z dwa tysiące dwudziestego roku. Ja ją kupiłem co prawda pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale ona tam trochę w sklepie przeleżała. No i tutaj jest wiadomo Braford, Made in U S A.
No i tutaj jest wiadomo, Bradford, Made in U S A. Nie wiem, jak to się czyta w sumie, Bradford. Chyba tak. I tutaj jak otworzycie tą zapalniczkę, ja sobie na chwilę kamerę odłożę, bo nie mam jak tego zrobić jedną ręką. W sensie trzeba wyjąć ten wkład. Chociaż może nie.